Gorąco owacjami przywitali nasze dziewczyny. Metraco Zagłębie Lubin, numer 1. Ewentualnie Agnieszka Jochymek.
Zagraliśmy my, jak ja na to patrzę, my zagraliśmy chyba najgorszy mecz w tym sezonie. Popełniliśmy chyba wszystkie błędy, jakie można popełnić w piłce ręcznej. W drugiej połowie troszeczkę się poderwaliśmy, ale pierwsza wyglądała w naszym sposób źle. No, na pewno jestem optymistą, więc chwytam się tego, że w tej drugiej połowie powalczyliśmy i nie oddaliśmy meczu bez walki. To tyle.
Żana Marić!
Ja wierzyłam, że wygramy u siebie, że atut własnego boiska nam pomoże, ale nie sądziłam, że aż 10 bramkami. Także jestem zadowolona. Wykonałyśmy od początku świetną pracę w obronie, skuteczność w ataku i myślę, że to doprowadziło do tego, że spokojnie mogłyśmy kontrolować wynik spotkania.
Dla Szczecina był to najgorszy mecz w sezonie, tak dla odmiany dla nas chyba był najlepszy, bo dawno, chyba od początku tego sezonu nie zdarzyło się, żeby kilka zawodniczek zagrało naprawdę bardzo dobrze, bo zacznę od bramki poprzez Żanę, która miała 7 bramek i 8 asyst, plus dużo takich przechwyconych piłek. Ola z kolei Paluch zamieniała to na bramki. Sania w drugiej połowie się włączyła i 6 bramek rzuciła, do tego Kaja ze swoją obroną i tą walką niesamowitą w środkowej strefie boiska. Przy tej wysokiej strefie 4+2 bardzo fajnie sobie poradziła i Mariola Wiertelak, i Aga Jochymek, także no dawno mi się nie zdarzyło, że wszystkie zawodniczki tak dobrze pograły. Cieszę się też, że to jest kolejny mecz spokojnie, bo spokojnie, ale Karoliny po tak długiej przerwie, bo dla niej no, każda minuta na boisku jest ważnym doświadczeniem po tych prawie 2 latach przerwy.